Cześć, znajdujemy się w Akademii IT Media i dzisiaj pokażę Wam, jak zamienić to w to. Ja się nazywam Jerzy Drozda Junior, zapraszam. Ustawienia kamery. Rozdzielczość, klatkaż, format, czy to w ogóle ma jakiekolwiek znaczenie, czy ma jakiś wpływ na ostateczny rezultat naszego kluczowania. O tym pomówimy teraz. Tutaj moja pedanteria nie pozwala mi nie zauważyć pewnego faktu tego, co nazywamy kamerą. Otóż kamerą potocznie nazywamy cokolwiek rejestruje nam obraz ruchomy, wideo, natomiast w rzeczywistości kamery to są kamery filmowe, a to, z czym najczęściej mamy do czynienia, z czym zwykły konsument ma najczęściej do czynienia, to są różnego rodzaju nagrywarki albo aparaty z funkcją wideo. I to nie jest zupełnie bez znaczenia. Główna różnica między kamerami a nagrywarkami, tudzież aparatami, które mają funkcję nagrywania wideo, jest to, w jakim formacie one to rejestrują. Format też zależy od tego, jakiej jakości sygnał dane urządzenie produkuje. Dlatego kamery, takie kamery z prawdziwego zdarzenia, które kosztują dużo zer mają z tyłu, produkują sygnał znacznie lepszej jakości, który nadaje się do wtórnego przetwarzania, do tego, że będziemy manipulować kolorem, do tego, że będziemy wycinać zielone tło czy niebieskie, do całej masy innych rzeczy. Z kolei sprzęty z takiej konsumenckiej kategorii, które też potrafią być drogie oczywiście, generalnie produkują najczęściej obrazki, które są ładne dla naszych zmysłów, są ładne dla naszego oka. Natomiast gdy będziemy wymagać od nich czegoś więcej, to czasami możemy się zawieść, ponieważ one oszczędzają pewnych informacji w zapisie rejestrowanego materiału, no co powoduje, że niestety nie mamy takiej swobody ruchów w późniejszym przetwarzaniu tego obrazu. Więc nie spodziewajmy się, <laughs> że uzyskamy obrazek tej samej wizualnej jakości, atrakcyjności z naszego konsumenckiego sprzętu kontra tego, co widzimy na przykład w kinie. Jeżeli macie wybór przy zakupie aparatu, przy wyboru tego, czym będziecie nagrywać, jeżeli możecie wybrać coś, co nagrywa Wam przykładowo w tak zwanym ProResie, to będzie tam napisane w specyfikacji kamery, to będzie zawsze lepszy punkt wyjściowy niż MP4. MP4 mają to do siebie, że one zatracają informacje o kolorze, a tutaj, jak widzicie, kolor jest bardzo ważny, jakby żaden piksel nie może zostać zgubiony, bo potem rezultaty naszego kluczowania są po prostu brzydkie. Kolory są wyprane, krawędzie są rozmyte, rzeczy się nieładnie komponują z tłem, na które to wkładacie. Jest cała masa rzeczy, którym można by Zapobiec, gdyby materiał wejściowy był lepszy. Natomiast realia są takie, że te MP4 są obecnie powszechne wszędzie, więc jeżeli wiecie, że MP4 mają takie ograniczenia, i tu zaznaczam, gwiazdeczka, nie wszystkie tak mają, to jednak jest to potencjalnie spory problem. Puenta tego wszystkiego, co próbuję Wam przekazać, to jest to, że jeżeli znacie swoje ograniczenia, wiecie, że macie takie światło, że wiecie, że macie taki aparat lub kamerę, która nagrywa w takich lub innych formatach i ma takie lub inne ograniczenia, jeżeli wiecie to, to możecie zaplanować, jak z nimi walczyć, zanim wciśniecie rekord. I to jest ważne. <laughs> Gdy zdecydujemy się już na sprzęt rejestrujący, czy to na kamerę, czego oczywiście wszystkim życzę, czy na aparat albo inną nagrywarkę, to będziemy mieli dużo decyzji do podjęcia, takich jak na przykład klatkaż, czyli ile mamy klatek na sekundę, jak często obraz się odświeża, tak zwane FPS-y również. Albo chociażby prędkość migawki, to jest ustawienie, które bardzo często jest przez wiele osób pomijane i ignorowane. To jest bardzo ważne, ponieważ gdy mamy czas migawki, teraz nagrywamy wszystko w 1/320 i moja ręka powinna być dosyć ostra w tym momencie, gdy się w ten sposób rusza. Natomiast kiedy przestawimy się na 1/50, co zaraz powinniście zauważyć, to ona będzie już znacznie bardziej rozmyta, co może nam utrudniać kluczowanie zdecydowanie, zwłaszcza gdy nagrywamy na aparacie albo na sprzęcie nie tej takiej super ekstra wysokiej, wymarzonej jakości. Możemy się już przełączyć na 320 i w tym momencie, gdybyśmy kluczowali taką rękę, to musielibyśmy bardzo agresywnie to kluczować, ponieważ w momencie rozmycia tej ręki wprowadzane są do obrazu różne niuanse tego zielonego koloru i to powoduje, że gdy będziemy to kluczować, to palce nam po prostu znikną. Dlatego ja osobiście wybierałbym taki czas migawki, w jakim nagrywamy teraz, 1/320, dzięki czemu niektórzy mówią, że to wygląda nienaturalnie. Ja tego osobiście nie widzę. Dla mnie obraz jest ostry, ładny i nie ma niechcianych rozmyć i niechcianych dziur wynikających z prędkości ruchu i dla mnie to się broni i wygląda dobrze. Z prędkością migawki związany jest pewien mit, który mówi, że ona powinna być zawsze dwukrotnością klatkażu, frame rate'u, w jakim nagrywamy. Czyli jeżeli nagrywamy 25 klatek na sekundę, to nasza prędkość migawki powinna być 1/50 sekundy. I takie reguły, one są może dobrym punktem wyjścia, natomiast gdyby rzeczywiście taka była reguła, to nie mielibyście opcji, nie mielibyśmy opcji przestawiania tego ustawienia, bo po co mielibyśmy mieć taką możliwość? Więc to są decyzje, które musimy podjąć świadomie, wiedząc, co nagrywamy i do jakiego celu i jak to ma ostatecznie wyglądać.
Ten sam problem, biorący się z rozmytych krawędzi, wynika wtedy, kiedy mamy płytką głębię ostrości, czyli robimy, że tło jest rozmyte, albo że elementy tła są rozmyte, albo że robimy ostrość tylko na oko i reszta twarzy się lekko rozmywa. No jest mnóstwo sytuacji takich pięknych fotograficznie. Natomiast jeżeli nie mamy sygnału wysokiej jakości, takiego, który nie zatraca żadnych informacji o kolorze, co, znowu przypominam, MP4 często niestety robią, to możemy mieć problem, że to nie będzie się dobrze kluczować, że te nasze krawędzie będą musiały być mocno zaostrzone, że będzie wyglądało, że była rozmyta, ale jakby została wycięta nożyczkami, to nie wygląda dobrze na green screenie. To ładnie wygląda, kiedy robimy obrazek fotograficzny, który służy tylko do tego, żeby go oglądać, ale nie do tego, żeby go później przetwarzać. A green screen i color grading i inne operacje jednak klasyfikujemy jako surowe przetwarzanie. Ważną decyzją, o której też się jakby nie myśli, bo jakby dlaczego, jest to, jaka będzie nasza finalna rozdzielczość naszego produktu, naszej pracy. Czy to będzie HD, czyli 1920 na 1080, czy to będzie 4K. Teraz to 4K jest tak wszechobecne, że wszyscy robią 4K. Natomiast ta decyzja w moim odczuciu też zależy od tego, jakim sprzętem to nagrywacie, bo są takie, które potrafią nagrywać w HD, czyli taki no standardowy obrazek, i on wygląda średnio ładnie. Natomiast nagrywane w 4K wygląda znacznie lepiej. Natomiast pliki 4K, czyli te w dużej rozdzielczości, no są znacznie cięższe dla komputera. One pozwalają nam troszeczkę przekadrować, tak? Czyli jakby coś powiększyć, zmniejszyć, ale wtedy powiększanie zwłaszcza no będzie lepsze, kiedy będziemy wkładali to ostatecznie do mniejszego obrazka. Co tak czy inaczej, jeżeli to jest kamera konsumencka, a pewnie o takich będziemy mówić najczęściej, jeżeli jest to aparat, który nagrywa nasz materiał wideo 4K, to pewnie nagrywa go w MP4, o których mówiliśmy, które tracą informacje, więc taką sztuczką, którą można zrobić, to jest zmniejszenie tego 4K do obrazka HD i wtedy, chociaż nie lubię tego powiedzenia, możemy uznać, że odzyskujemy pewne informacje. To nie do końca tak działa, ale z dużego, średniego obrazka robimy mniejszy, ale ładniejszy. Mam nadzieję, że oczywiste jest, że te wszystkie informacje to jest dopiero wstęp do rozmowy o sztuce operatorskiej. Jest cała masa innych tematów, które są również ważne, dotyczą ustawień kamery, dotyczą światła, dotyczą technik filmowania, kadrowania i wielu innych aspektów, które ostatecznie wpływają na atrakcyjność waszego obrazka. Więc jeżeli ten temat Was interesuje, to zapraszam Was na nasz kurs operatorski w Akademii IT Media. A tymczasem zapraszam Was na ostatni film z tej serii, gdzie już wejdziemy do Adobe Premiere i tam będziemy kluczować nasz materiał.